Jak uzupełnić opisy kont syntetycznych konieczne do prawidłowego wypełnienia pliku JPK_KR w Rewizorze GT? Wypełnienie w programie Rewizor GT opisu klasyfikacji kont syntetycznych jest niezbędne do prawidłowego wygenerowania w programie m.in. jednolitego pliku kontrolnego JPK_KR. Opis kont syntetycznych dostępny jest z poziomu modułu Plan kont. Wybierz opcję Opis kont syntetycznych, a wyświetlone zostanie specjalne okno, w którym wylistowane zostaną wszystkie konta syntetyczne zdefiniowane w planie kont. Wymagane jest określenie opisów dla wszystkich trzech znaków składających się na numer konta syntetycznego. Są to odpowiednio opis zespołu, opis kategorii oraz opis podkategorii. Jeżeli w programie utworzony został wzorcowy plan kont, opisy kont syntetycznych będą już uzupełnione. Dla nowo dodawanych kont, dla pierwszego znaku, czyli zespołu, program ustala nazwę według predefiniowanego wzoru. Nazwa podkategorii dla tego konta zostaje określona na podstawie nazwy konta. Jeżeli zachodzi taka potrzeba, automatycznie nadane opisy kont syntetycznych możesz zmienić. W przypadku braku opisów nadaj je, a na zakończenie kliknij Zapisz, aby zachować zmiany.